Jeszcze świeżutkie i pachnące. Miałam dzisiaj chęć na bułeczkę pszenną wrocławską. Powiedzieć, że dieta nie wiąże się tylko z tym, że musisz jeść razowe bułki ciemne i ziarniste. Oczywiście są akceptowane jak najbardziej, ponieważ mają więcej błonnika. Ale uwierzcie mi, że takie bułki własnego wypieku mają też dużo błonnika, bo to już sprawdziłam. Więcej niż ze sklepu. Upiec sobie bułeczki, zrobić fajny obiadek, iść pobiegać i jeszcze pójdę pomorsować.
Czyli wniosek jest taki, że można nawet pszenne jeść bułki
Tak, można jeść pszenne bułki, można jeść rogale, tylko oczywiście trzeba wszystko mieć świadomość, ile się ma to kalorii.
pod kontrolą.
Taka bułka 100 gram ma 220 kalorii. Z mojego wypieku, bo też sprawdziłam.
Dodasz dużo warzyw, prawda, jakąś szynkę, pierś z kurczaka i co?
Tak.
I wcale to nie jest taki zły produkt, to jest zdrowy nawet, tak?
Myślę, że to jest dobrze, że to ma więcej błonnika niż ze sklepu bułka pszenna, aczkolwiek z taką bułką ze sklepu też się najadałam.
Czyli wniosek jest taki, że można jeść pieczywo na diecie.
Można. Raz, dwa, trzy, jemy bułki na diecie!
Raz, dwa, trzy, jemy bułki na diecie!